No dotarliśmy kolejny raz bezpiecznie, bez przygód. Tak na szybko e, tylko Wam powiem, to był całkowity spontan. E, gdzie to zaraz zobaczycie na filmie. W ogóle to cały pomysł gdzieś tam chodził mi po głowie już dużo wcześniej, ale takim kulminacyjnym momentem i przypieczętowaniem tego pomysłu to było znalezienie pewnej butelki w pewnej szafce. No i to później wiecie, jak to się kończy. Tak czy siak doszło do skutku. Zobaczycie gdzie. Miejsca raczej specjalnie zachwalać i reklamować nie trzeba, bo sądząc po ilości odwiedzających i ciągłym ruchu tam to jest mega fajne miejsce. Zresztą zobaczycie sami, a jak będziecie chcieli, to mogę tylko gorąco polecić, bo naprawdę fajna sprawa, taki punkt dla każdego fana motoryzacji, nie tylko naszej rodzimej, czy tam amerykańskiej, ale generalnie jeśli chodzi o motoryzację taką szeroko pojętą, przez ciągniki rolnicze, ciężarówki, autobusy i tak dalej. Zachęcam, zobaczcie, co nam się urodziło w głowie w sobotę w zasadzie, czy w piątek, a w sobotę po południu o siedemnastej ruszyliśmy. Dzisiaj jest niedziela, dwudziesta. Przed chwilą dotarliśmy do domu. Cześć wszystkim, dzień dobry. Dzisiaj w takich okolicznościach, słuchajcie, wielkomiejskich. A tam na dole widać nasz sprzęt. A tak w ogóle jedziemy do Oławy, Muzeum Wena. I taki mamy, można powiedzieć, półmetek. W Tychach jesteśmy u znajomych. Przyjechaliśmy wczoraj wieczorem, żeby tak na jeden dzień sobie drogę, wiecie, nie, nie, nie forsować się. No i dzisiaj zaraz ruszamy. Zaraz ruszamy po kawce. Do Oławy mamy jakieś dwie godzinki. A tam gdzieś w oddali Jaworzno. Słuchajcie, mam prywatny podest i znajdujemy się przed um, Muzeum Motoryzacji w Oławie. Polonez dowiózł nas na miejsce. Jak widać w towarzystwie szczególnie polskiej motoryzacji, bo tutaj Polonez z boku, tam kilka maluszków, było ich więcej. Super miejsce, polecam mocno. No jest masa eksponatów. Jesteśmy przy maluchach. I powiem wam, że człowiek ma mętlik w głowie, nie wiadomo, w którą stronę patrzeć. Co jeden to lepszy. Na pewno unikatowe modele.
Maluszki wyglądają jak takie nieprawdziwe auta, tylko e, takie zabawki kolekcjonerskie. To specjalnie tak jest zresztą wystylizowane, ta ekspozycja. No żadne zdjęcie, żaden film nie odda tego, co tutaj zostało zgromadzone i ogrom tych egzemplarzy. Piękna sprawa. No, Bunia też się cieszy, że jesteśmy. To jeszcze tylko pozdrowienia dla widzów kanału oczywiście, widzów, którzy gdzieś tam rozpoznali. Miło było poznać. Dla tych, którzy gdzieś tam podchodzą i chcą przybić piątkę. I dla tych oczywiście, którzy tutaj przez o sezon wakacyjny mnie na miejscu znaleźli na mojej prowincji i mnie zechcieli odwiedzić, tak, pogadać chwilę, zamienić słowo. To co? Do zobaczenia gdzieś tam, bo niedługo Rumunia za dwa tygodnie.